Idzie. Przemek Kaleta, mistrz świata w układaniu kostki Rubika. Przemku, skąd taka pasja, mówię, no nietypowa, dość nietypowa. Uczniowie Kochanowszczaka są znani z osiągnięć na różnego typu olimpiadach. Tutaj zawody zupełnie indywidualne. Pasja, czy to mówię też przy nauce, ćwiczysz te ruchy?
No tak, zdarza się. Ogólnie zainteresowałem się kostką, bo zobaczyłem, jak kolega układa i robi to dość szybko, więc no, zobaczyłem poradnik w internecie, no i zainteresowałem się tym, wciągnęło mnie i układam do dzisiaj.
Mhm. Niektórzy całe życie potrzebują, żeby ułożyć, niektórym się nie udaje. Ty mógłbyś w minutę kilka razy ułożyć kostkę Rubika.
No tak, 4-5.
Mhm. Jest jakaś tajemna wiedza, która pomaga w układaniu?
Tak, no to tak naprawdę każdy się może nauczyć układać kostkę. No wystarczy zajrzeć do poradnika i nie ma problemu.
Przemku, przed tobą Mistrzostwa Europy, w przyszłym roku miejmy nadzieję Mistrzostwa Świata. Jaki czas trzeba by wykręcić taką kostką, żeby zdobyć tytuł?
Jedną ręką myślę, że potrzeba będzie około 12 sekund średniej, żeby zająć pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsca.
12-13.
Orientowałeś się, jak inni uczestnicy zmagań osiągają czas?
Znaczy no, w Europie mam, na Mistrzostwach Europy będę miał tak naprawdę jednego głównego konkurenta. To jest Michał Pleskowicz z Polski, no i który układa tak mniej więcej w tyle samo co ja.
Mhm. Czyli widać, Polacy są specjalistami w układaniu kostki Rubika.
No tak, można tak powiedzieć.
Mamy nadzieję, że zrobisz wszystko, żeby to w Radomiu był ten tytuł zarówno mistrza Europy, jak i mistrza świata. Jakie są na te szanse?
No, nie wiem. Znaczy na pewno Michał jest bardziej doświadczony ode mnie, także on będzie faworytem, wydaje mi się. No ale postaram się spróbować wygrać.
Ale jak na razie rekord świata należy do ciebie.
Rekord świata tak, pobiłem go po 2 tygodnie po tym, jak on pobił rekord.
Mhm.
No albo tydzień.
I na czym polegają takie zawody? Nie wiem, przysiadacie, siadacie naprzeciw siebie, czy każdy po prostu ma indywidualne stanowisko?
Znaczy są stanowiska i na nich układa się 5 ułożeń i z nich liczona jest średnia. Odrzuca się najlepszy i najgorszy czas i liczy się średnia z tych trzech ułożeń.
Z trzech pozostałych czasów. Aha, czyli rywalizacja podobnie jak w lekkiej atletyce. Czyli myślisz, że jest szansą, żeby kostka Rubika stała się swojego rodzaju królową takich zadań matematyczno-kombinacyjnych?
Czy ogólnie kostka Rubika z matematyką nie ma aż tak wiele wspólnego.
Mhm.
Jest bardziej taka łamigłówka, no i Nie wiem.
Czy każdy może zabrać się za kostkę Rubika i...
Tak, jak najbardziej. Znaczy no, coś nawet dzieci po 5 lat niektóre dają radę ułożyć.
Mhm. Ile czasu, myślisz, potrzeba by było takiemu średnio 30-latkowi, żeby, no nie wiem, żeby dojść do takiego poziomu jak ty, chociaż zbliżyć się?
Żeby się nauczyć. A, i żeby dojść do takiego poziomu, znaczy no to na pewno ja już układam od 4 lat, więc to nie jest takie proste do takiego poziomu.
Mhm.
No ale poniżej 30 sekund to tak naprawdę może każdy.